Pomysł to się zrodził z bycia matką dziecka niepełnosprawnego, prawda, też z zespołem Downa, ale dlaczego tak późno? No właśnie, ja sama też się zastanawiam, dlaczego tak późno. Powinno być jakoś, no nie wiem jak mam to teraz powiedzieć, dlaczego to tak późno zostało. No ale ważne, że jest, że się odbyło, że było bardzo kolorowo, że dzieciaki się cieszą, oni się tak cieszą na takie spotkania, w których mogą sami uczestniczyć, w którym mogą cokolwiek dać drugiemu człowiekowi, bo ta ich uśmiechy, ta ich radość, to też tak człowieka, prawda, podnosi, prawda, na duchu. To są naprawdę takie fajni ludzie i tak jak ja cały czas mówię, nasze dzieciaki to są przytulaski. Oni kochają świat, oni kochają ludzi. No, przykro powiem, nie zawsze z wzajemnością, ale oni są naprawdę, to są najkochańsze dzieci, jakie mogą być. Właśnie dzieciaki z zespołem Downa, tak zwane miśki to są. Ja myślę, że w następnym roku będzie następny marsz, tak, znaczy taką mam nadzieję. I jeszcze w następnym, w następnym jeszcze. I tak myślę, że przez szereg lat to jakoś tak się w naszej pamięci, bo to też trzeba, prawda, robić, ciągle powtarzać, prawda? I myślę, że w naszej pamięci to jakoś tak nas Legionowian, jakoś to do nas dotrze, że oni są tacy sami, że nie trzeba tam na nich się patrzeć tak inaczej, bo są tacy troszeczkę może bardziej dziwnie się zachowujący, ale to nie jest, oni są naprawdę, oni się tak zachowują, jak czują. A my nie zawsze tak się zachowujemy, jak czujemy. To są osoby, które to, co czują, to mówią. Nie są ani zakłamane, ani nie są osobami, które by komuś chciały przykrość zrobić. Chociaż może to ich mówienie nieraz jest przykre dla nas, prawda? Bo jak powie, że jesteś brzydka, a ty uważasz, że jesteś ładna, prawda? Ale tak jak mówię, że to są dzieciaki, które to, co czują, to mówią. W 21 parze chromosomów ten trzeci chromosom narobił takiego zamieszania wśród, tak jak mówię, nie tylko wśród naszych dzieci, bo to są i współistniejące choroby, ale też w życiu rodziców, w życiu rodzeństwa i w życiu całego społeczeństwa.
Dzisiaj obchodzimy Światowy Dzień Zespołu Downa. Jest to bardzo ważna uroczystość dla nas, ważne obchody, ponieważ wśród nas mieszka bardzo dużo osób ze dodatkowym chromosomem. Także cieszymy się, że mogliśmy przejść w pochodzie. Pochód był kolorowy, piękny, przeszliśmy, było dużo haseł, były werble. Całe Legionowo usłyszało o tym, że coś jest grane w Legionowie, coś się dzieje. W tej chwili odbywa się przegląd twórczości osób niepełnosprawnych. Jest to druga część naszego dzisiejszego spotkania, a w przeglądzie rozstrzygnięcia konkursów. Konkursu plastycznego, efekty Tego konkursu widzicie Państwo tutaj na wystawie. Jest bardzo dużo pięknych, kolorowych prac. Drugi konkurs to konkurs małych form teatralnych i medialnych. Będą dzisiaj laureaci występować na scenie i prezentować swoje dzieła, tańce, śpiew, teatr, a ponadto rozstrzygnięcie konkursu literackiego i również będziemy wręczać nagrody laureatom tego konkursu. Dzieje się dużo, coraz lepiej, także cieszymy się bardzo, że to jest właśnie to, o czym marzyliśmy, żeby tak wyglądało, żeby osoby niepełnosprawne były włączone w nurt naszego życia, żeby same prezentowały swoją twórczość, żebyśmy się razem mogli z nimi cieszyć i brać udział w wielu uroczystościach, które nas jeszcze czekają. Poziom konkursów jest z roku na rok lepszy, bo trzeba wziąć, jeżeli oceniamy pierwsze konkursy, następne, to już jest ósmy przegląd twórczości, a więc gdybyśmy porównali jakość prac, wykonanie, przygotowanie z poprzednimi, to jest bardzo, bardzo wysoki poziom. Zwiększyła się różnorodność technik, i nie tylko techniki plastyczne, ale jest tutaj i na tej wystawie jest bardzo wiele technik zastosowanych. Są to bardzo ciekawe prace, także to tylko możemy się z tego powodu cieszyć. Poziom jeszcze w konkursach pozostałych również wzrasta, bo i przygotowania i te ćwiczenia co roku, bo uczestnicy niektórych zespołów biorą udział co roku, więc są coraz bardziej profesjonalnie przygotowani do występach na deskach teatru, biorą udział w krajowych przeglądach teatrów i tak dalej. Wkręceni ostatnio występowali w teatrze w Krakowie.